No hej, a dzisiaj omówimy sobie pięć najlepszych, czyli pięć najbardziej praktycznych modów klienta do Don't Starve Together. Takich, które dają nam przewagę głównie poprzez udzielenie pewnych, domyślnie ukrytych informacji. Zapraszam! Modyfikacja pierwsza. Combined Statues. Bez tego moda nie wyobrażam sobie gry. Zyskujemy dzięki niemu przede wszystkim dostęp do wartości numerycznych naszego aktualnego zdrowia, głodu i poczytalności. Przykładowo, w niezmodyfikowanej wersji gry trzeba było pierw najechać na interesujące nas pole. Poznamy też temperaturę naszego ciała, więc wiemy już dokładnie, ile powinniśmy przeczekać przy ognisku w zimę. Nasza temperatura w pewnym momencie osiągnie maksimum dostępne przez ognisko. Czas ruszać. Kolejne z istotniejszych zmian to wyświetlanie aktualnej pory roku oraz, po najechaniu, ilości brakujących dni do następnej. Jesteśmy też informowani o aktualnej fazie księżyca, więc nie musimy już pamiętać dokładnie, w którym dniu ma nastąpić chociażby pełnia. Zmian jest tych więcej i są w pełni konfigurowalne. Możemy na przykład dodać pasek grzeczności, czyli ten, który po wypełnieniu przywołuje krampusy, lub po prostu wyłączyć część usprawnień. Interesująca też jest opcja zmiany skali interfejsu. Modyfikacja druga. Geometric Placement. Z pewnością bardzo istotnym elementem naszej gry jest budowanie. Kolejna pozycja na naszej liście bardzo usprawnia ten proces. Otóż generuje siatkę, w której każda kropka lub kwadracik to faktyczne możliwe miejsce na postawienie obiektu. Teraz z pomocą Geometric Placement o wiele łatwiej jest chociażby postawić równo sadzonki lub ambitniej budować coś ładnego, bez trudności z budowaniem symetrycznym. Siatkę możemy dowolnie konfigurować, na przykład tak, by była widoczna cały czas lub tylko przy przytrzymaniu wybranego przez nas klawisza. Możemy też zmienić orientację siatki, a mianowicie jej sposób ułożenia. Ja polecam domyślny. O, a tu takie przypomnienie, że możesz łapkę zostawić, tak? <laughs> Modyfikacja trzecia. Waypoint. Ile to już razy zdarzało mi się znaleźć coś ciekawego lub po prostu odłożyć gdzieś przedmioty, by wrócić po nie później, a następnie szukać latami, nie mając zielonego pojęcia, gdzie to było. Z tym modem nie ma mowy o powtórce z takiej sytuacji. Teraz, gdy znajdziemy jakąś interesującą nas rzecz, w końcu możemy zapisać jej pozycję. Weźmy za przykład ten Mushroom Circle. Będąc w tym miejscu, przywołuję menu waypointów. Domyślnie klawiszem X. Znajdują się tutaj wszystkie moje waypointy. Teraz dodaję waypointa, klikając na jego nazwę mogę je jakoś oznaczyć. I gotowe. Jeśli nie zmienialiście ustawień klawiszowych, to wciśnij teraz klawisz C, by pokazać lub ukryć wszystkie dostępne waypointy. Flagi oczywiście są też widoczne na mapie. Kolejną, opcjonalną funkcją tej modyfikacji jest możliwość automatycznej podróży do dowolnego waypointa. Postać obiera wtedy najkrótszą możliwą trasę od do punktu i dobrze sobie radzi z omijaniem krawędzi mapy. Dlatego polecam rozważyć postawienie waypointa w bazie, w wejściu do jaskiń i innych często odwiedzanych miejscach. Funkcja ta jest opcjonalna, ponieważ działa tylko, gdy w ustawieniach mamy wybrany lag na Predictive. Modyfikacja czwarta, Minimap H U D.
No co tu dużo mówić, no, po prostu minimapa. Teraz z klasą widzimy większość potrzebnych nam informacji w każdej chwili. W zależności od potrzeby można przybliżyć, oddalić lub przesunąć. Owa mapka szczególnie przydaje się, gdy poruszamy się w nocy, zbierając przykładowo podstawowe zasoby. Oczywiście tak, możemy wciąż odpalić tę dużą mapę i dowiedzieć się na przykład, gdzie znajdziemy kolejne patyki, lecz ja uważam, że z minimapką jest to o wiele łatwiejsze i przede wszystkim wygodniejsze. Modyfikacja piąta. Craft Pot. Przy gotowaniu łatwo jest się pomylić i ugotować niewłaściwą potrawę lub po prostu jakąś pułapkę. Z Craft Pot zażegnamy ten problem. Przy wkładaniu składników do garnka po prawej stronie pojawi się niewielka lista ukazująca nam możliwe do ugotowania potrawy, zawierające składniki będące aktualnie w garnku. Mod szczególnie przyda się początkującym, by ci mogli zobaczyć, jakie składniki są jeszcze potrzebne do w zasadzie dowolnej potrawy. Gdy już wypełnimy ten garnek, zobaczymy, jaka potrawa będzie efektem. Prosta i niezastąpiona modyfikacja. I w ten oto sposób dobrnęliśmy do końca listy pięciu modyfikacji, które moim zdaniem są najistotniejsze. Tak więc, co o tym sądzicie? Zgadzacie się ze mną? Czy macie jakieś inne propozycje? Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach. Przypominam też o możliwości zostawienia oceny, subskrypcji i... A, no to wszystko w sumie. Okej, to ciao!